Hejka, z tej strony Lauren Horse i witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj jest nowa seria, czyli a może by. I dzisiaj pomyślmy, a może by tak pozwiedzać Pandorię? No więc cóż, pozwiedzamy dzisiaj Pandorię i zapraszam do oglądania. Na początku sobie przejdźmy przez ten nasz super portalik. Mamy oczywiście startowca, a te cyfer <laughs> literki są takie fajne, no wiecie, mi się one mega, mega strasznie podobają. Przed chwilą byłam w tej Pandorii i musiałam się wylogować, bo się tam tak zablokowałam, bo po prostu mi nogi konia weszły w ziemię, więc <laughs> okej. To raczej były jakieś... Na tym koncie raczej nie były robione bugi, z tego co wiem. Po prostu nie powinny. O, teraz się już nie zacina, więc spoczko. <laughs> Nigdy nie byłam w Pandorii, na serio. Ej, fajnie te kamyki się obracają, mi się to mega... Nie, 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 spadnę, spadnę, spadnę. Mam nadzieję, że się tutaj jakoś nie zabiję, bo jakbym się nie zabiła, to by mnie pewnie do Moorland odtransportowali, bo mam stajnie... O! O Boże! O Boże! No i właśnie przed chwilą tak się właśnie zablokowałam. Teraz była chwila ciszy, więc przepraszam Was bardzo za to. Pewnie to po prostu sobie usunę. <laughs> Znów będzie problemu dla mnie, bo była chwila ciszy, więc świetnie. Ale no cóż, trzeba tam jakoś sobie skoczyć, tylko ja się boję. No nie wiem, nie wiem, teraz, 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 teraz. Teraz nie wiem, no fajnie by było to na serio sobie. Nie wiem, czemu, widzicie jak mi się zacina? Wow. O nie, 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 nie. Gdzie ja jestem? Ktoś mi coś powie, czy nie? Chyba nie. Więc dobra. Dobra, dobra. <laughs> Nie. A, ty <laughs> blokujesz mnie specjalnie. Nie da się tutaj skakać? No, powinno się chyba dać. A nie! <laughs> I zaś tutaj przeskoczyłam, wy to rozumiecie? Wróciłam tutaj. No, świetnie. Po co ja tutaj skakałam? Ja się boję, że ja się zgubię w tej Pandorii, to na serio, ale... No bo wiecie, ja nigdy nie byłam w tej Pandorii. To specjalnie tak zjeżdż na bok, czy może nie specjalnie? Dobra, chyba teraz tędy powinnam sobie pójść, ale ładne te kryształki. Nie no, mi się to mega podoba. Wow. Co, kolejny portal? A, do tej zimowej krainy. Czyli to nie była Pandoria? Czy co to było? <laughs> Bo trochę nie rozumiem. A tam się nigdzie wejść nie da. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Nie no, stąd już nigdzie nie wyjdziemy, więc może by po prostu wejść do tego portalu, no i zobaczymy, co się wtedy stanie. Czas i przestrzeń rozwijają się. O Boże, ja <laughs> pamiętam, jak ja oglądałam Atakamę, jak robiła tutaj te zadana. Zadana, tak, zadana. Zadanka. No i oczywiście mamy wolność, znaczy zimno. Czemu? Ze względu na ekstremalne warunki atmosferyczne, twój koń bardzo odczuwa zimno i porusza się wolniej. Nie wiem, co my mamy tutaj robić. Ja no, ja pamiętam, jak Atakama to robiła. Mega, mega, tylko nie mam pojęcia, co my mamy tutaj robić. Dobra, jestem głupia, to nie była Pandoria. Tu jest portal do Pandorii, widziałam na YouTubie. I to jest portal do Pandorii. A ja nie wiem, gdzie ja wyjechałam, jakiś inny durny portal. I dopiero sobie na YouTubie wpisałam, że portal do Pandorii i tak dalej. No i wtedy dopiero zobaczyłam, no bo inaczej to ja tam byłam, no i... O Boże, jestem w Pandorii! Na serio, nigdy nie byłam w Pandorii. Możecie mi wierzyć na słowo. To nie ja robiłam tutaj te wszystkie zadanka na tym koncie, na serio. O Boże, to jest Pandoria. O Boże, ale to jest cudne. O Boże, masakra. Wow. Tam jest jakiś inny portal. Ja jestem taka na serio poddenerwowana, bo ja nigdy tutaj nie byłam, na serio. Ciągle mówię teraz na serio, więc przepraszam Was bardzo, postaram się naprawdę kontrolować to, co mówię i żebym nie powtarzała tych słów, bo wiem, to jest bardzo, bardzo wkurzające. To jest pewnie ten prawdziwy portal do Pandorii. Ja się tak bardzo cieszę, naprawdę, ale trochę się zacina. O mój <laughs> Boże, jestem w Pandorii. Ej, to są te płaszczki, ja lubię płaszczki. Ale to jest tak ślicznie, oh my god. O Boże. Nie widzieliście tego? Postaram się nie zabić mojego cudnego wierzchowca, bo po co miałabym go zabić? No właśnie. Wow, tu są te płaszczki. Czemu one są w Pandorii? Ktoś mi to powie, czy nie? Dobra, o Boże. Co mnie uderzyło? Bo ja nie wiem. Sobie trochę tutaj pozwiedzamy. Oh no! Oj! <laughs> Czemu ja się ciągle zabijam? Na serio. Nie lubię się ciągle zabijać, ale no cóż, niestety ciągle się po prostu zabijam w tym SSO. Ja nie mam pojęcia, gdzie ja mam jechać. Tu jest bardzo... Nie mówcie, że to są pajęczyny. Boję się pająków. O Boże, gdzie my wyjedziemy? Aha.
No to subcio. O Boże, to jest pięknie, naprawdę. Kocham. A co tu jest? Co to jest? Bo ja wiecie, ja nie znam tej fabuły, bo ja jej nie robiłam jeszcze. Na pewno jeszcze, bo jeszcze na moim głównym koncie będę robić kiedyś tą fabułę. Co to są cienie tropicieli? Nie mówcie, że to są cienie tropicieli. O Boże, to są cienie tropicieli. Aha. Boję się. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że ten cień tropicieli mnie jakoś nie dotknie. No bo fajnie by było, <laughs> żeby mnie nie dotknął. O nie, znów ta zacinka. Proszę, nie dotknij mnie, nie dotknij mnie. O, było robić te zadanka z fabuły z tymi cieniami tropicieli. Było, no. Chciałabym zobaczyć Garnoka, ale oczywiście nie mam pojęcia, gdzie jest Garnok. Naprawdę nie mam pojęcia. Więc pewnie tam nie dojadę. Oj. <gasps> O mega, co ja zrobiłam? Boże, nie wiem jak... Czekajcie, wejdę do tej jaskini, bo tutaj powinno być bardzo bezpieczne. Raczej, bo tutaj te cienie tropicieli chyba nie wejdą. I szybko zobaczę sobie na internecie, gdzie jest Garnok. Myślę, że jak tam pojadę, to może coś właśnie z góry zobaczę, albo... Aha, to są grzyby, ja myślałam, że to były jakieś drony. Okej. <laughs> Nie no, kurde! Kurde, wy nie przesadzacie? Nie no, ja muszę to zrobić fotkę. Czy ktoś wie, że w Pandorii można sobie tak po prostu w SSO zrobić sobie grilla? Nie no, szok, naprawdę. Z wrażenia spadłam. Ble, cień tropicieli tutaj jest. Ja się dosyć trochę boję, że mnie coś tutaj zje. Ej, a ja tutaj już nie byłam? Tak, byłam tutaj 2 razy. Ale nie, sorry, jednak nie byłam, ale to wygląda po prostu <laughs> identycznie, tak zrobili akurat. I wygląda to identycznie, ale to nie jest to, <laughs> jakby to powiedzieć. Super, podobają mi się te drzewka, które wchodzą mi do oczu w tym SSO, ale szukam czegoś więcej niż głupie drzewka. Ja nie mam pojęcia, jak mam się tam... Ej, a mogę na płaszczkach się przyjechać? Ej, a te płaszczki to nie jest wcale jakaś nowość, tylko oni z Pandorii sobie je wkleili. Kurde, nie zejdę stąd. O, smutek. Aha, jakaś płaszczka mnie zaadoptowała. Okej, nie wnikam w to, ale to jest pięknie, naprawdę. Tylko szkoda, że ja nie wiem, gdzie jest ten garnok. Stwierdziłam, że już powolutku będziemy tutaj wracać do nowej grani itd. Więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcineczku i pa!
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.